Dzień dobry, dobry wieczór, wielebny się kłania. E, moja osiemsetka w Polsce e, i odwieczny problem spadającego pH do właśnie takich wartości. cztery, trochę więcej niż cztery, kurde. E, ktoś mi tam podpowiedział, że słuchaj, przecież ty masz butlę podłączoną, może ta butla przecieka, kurczę, albo coś tam, że ci to pH tak leci. Ja od razu mówiłem, że to raczej nie, ale no ona fakt faktem była odkręcona, tylko że ten elektrozawór w tym, w tym J B L-a sterowniku, on trzyma bardzo dobrze. No ale zdecydowałem się zakręcić tą butlę, więc o, jak widzicie, zakręcam bu-, butlę, kurczę, żeby nie było. P H jest tam cztery coś tam. <coughs> Sorry. I <coughs> kurczę. <coughs> No. Ja macham do was, bo się kurde odbija, niestety w szybach, bo w dzień to kręcę. No i co, no robimy podmianę, tak? Robimy podmianę, kurde, i, i po podmianie mamy sześć trzydzieści, sześć trzydzieści osiem, takie, takie P H. Mm. E, no butla jest zakręcona, więc no już nie, ta teoria z tym, z tym, z tym, e, że te C O dwa mi zakwasza tą wodę, e, już powinna upaść. Ryby po takim skoku P H nie widzę żadnej, żadnej jakiejś reakcji, e, reakcji po, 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 po tym skoku, kurde, P H prawie o dwa, e, dwa stopnie, tak? Czyli dwie skale wyżej. Ale proszę. A tu jest P H już na następny dzień. pięć osiemdziesiąt siedem, pięć osiemdziesiąt sześć. Z sześciu trzydziestu, kurde, na o zero przecinek pięć P H w ciągu jednego dnia spada mi. Butla jest zakręcona, jak widać, zero ciśnienia, więc to nie jest, to nie jest przyczyna, przyczyna, kurde, tego, że, że to P H mi tak spada w tej osiemsetce. Eee, pokazywałem Wam w szorcie, że, że wysłałem, wysłałem, e, wodę do analizy. Tą wodę, którą wysłałem, e, pobrałem, o, no to jest akurat T D S wody, kurde, po pierwszej membranie, to jest po drugiej membranie, e, to, to jest, to jest przed pobraniem. I tak mi pokazuje, sto pięćdziesiąt osiem P P M pokazuje mi, e, przed pobraniem próbki, kurczę, wody, tak?
Pobrałem próbkę, tak jak w szorcie wam tam, tam wrzuciłem, wrzuciłem filmik, o właśnie ten. To są dwie próbki, jedna woda jest z akwarium, jedna woda jest z R O. Wysłałem to, czy wysłałem, no zarejestrowałem, zarejestrowałem to na Aquaforeście. E, proszę bardzo, tu jest dowód, że za, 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 zarejestrowane i, i wysłane. E, jeszcze było taka, że sonda P H przekłamuje i tak dalej. Tu jest kalibracja, pełna kalibracja sondy. E, wszystko jest robione, wszystko jest robione, kurde. W tym, akurat w tym sterowniku J B L-a co miesiąc trzeba kalibrować sondę. E, bufor, bufor P H, P H cztery, tak. E, klikamy, e, klikamy sobie tutaj, kurde, kalibrację. Są wartości pokazane, więc można, można to porównać po prostu z danymi, kurna, sondy, z wartościami w miliwoltach, kurczę, i, i tak dalej. No, bufor siódemka, bufor siódemka, kurczę, jedziemy, jedziemy dalej. To tak pokazuję wam już, kurna, wszystko po kolei, bo, bo mówię, teorii, tych teorii takich z tym moim P H spadającym w tej, w tej osiemsetce jest bardzo dużo, że źle kalibruję. Bufory, które, kurde, mam od jakiegoś czasu, no one nie są, nie są jakieś super świeże, ale też termin ważności mają. A to jest, to jest mineralizator, którego teraz używam. Ja go wstępnie rozpuszczam w szklance, wiecie, tak, żeby, żeby dolewać. No, dolewam go etapami, nie, że tam wlewam całą szklankę naraz, tylko etapami. Woda do podmiany, woda do podmiany po jakiejś chwili, jakiś tam, nie wiem, minucie, kurde, czy tam może nawet krócej, ma cztery P P M, cztery P P M, kurde, pokazuje T D S-u, kurczę, przy tym, przy filtrze R O. No, zrobiłem też tak na szybko testy N O trzy i, i na potas, no bo to mnie tak bardzo bardziej interesowało, bo tam fosfor jest w tym, w tej wodzie jest go od groma. Znaczy przynajmniej test tak pokazuje tego fosforu od groma, już nie będę wam, wam tego pokazywał. E, tak, żeby po prostu porównać z tymi, z tymi wynikami, które mam nadzieję przyjdą z tego, z tego laboratorium Aquaforestu. E, co to przekłamuje, co to pokazuje. E, mm, też mnie ciekawiło, bo żona nie podmieniała w tamtym tygodniu wody. Też mnie ciekawiło, czy, czy, czy coś to jakiś miało tam wpływ na, na tą, na tą moją osiemsetkę. Y, Miesiąc temu nie robiłem testów, ale dwa miesiące temu chyba robiłem test i tam mi znowu pokazywało gdzieś w granicach dwóch czy tam pięciu N O trzy. Teraz jak zobaczycie, troszkę to N O trzy podskoczyło do tak okolic dziesięciu. Potas utrzymuje się w granicach też dziesięciu, między dziesięć a piętnaście, tak, wiecie jak jest z tym krzyżykiem, który się tam, który się tam musi zniknąć pod tą, pod, pod tą wodą. No, e, czy testy J B L-a są dobre, czy Zooleka są lepsze, czy ten, odwieczna dyskusja, które przekłamują, które nie przekłamują, a tam fotometr taki, a fotometr taki. Ja uważam, że wszystkie testy są, są w miarę ok, pod warunkiem, że się je dobrze interpretuje, a, a ta interpretacja to jest czynnik ludzki. No, w tych fotometrach ten czynnik ludzki jest trochę tam, powiedzmy, e, ograniczony i, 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 i tak dalej, ale też można popełnić błędy. No, mam nadzieję, że, że te testy z, z Aquaforestu, jak przyjdą, to coś pokażą. Bo tak jak wspominałem wcześniej, no, z tymi spadkami pH walczę. Zmieniłem też mineralizator z Bishrimpa na, na ten Growise z tego względu, żeby tego buforu do, do pH było trochę, tego K H jako buforu, kurde, pH było trochę więcej, bo, bo chyba wszyscy wiemy, mineralizator Growise ma cztery G H, dwa K H, tak, w takich proporcjach, jeżeli mineralizujemy, no to tak, tak, taki mamy stosunek. No mówię, no teraz te testy to, to raczej są takie, takie bardziej poglądowe, niż tam, niż tam coś zależy, żeby coś tam korygować w, w, tym, w tym, w tym zbiorniku, w tej osiemsetce, bo będę korygował, będę korygował po przyjściu, przyjściu wyniku z Aquaforestu. No, najbardziej mnie ciekawi ta woda R O, ta, ta woda, którą tam, tam z tymi sto pięćdziesięcioma P P M-ami wysłałem. Przy tej pobraniu tej próbki, no pierwsze tam, nie wiem, dwieście mililitrów wleciało do akwarium, następne tam te, te, te wypuściłem. No ale taki T D S był, sto pięćdziesiąt osiem P P M-ów, bo dokładnie po spuszczeniu tej, tej, tej wody do próbki zajrzałem i zrobiłem ten film, który, który wcześniej Wam pokazywałem. No tu na filmie no, nie mogę, nie mogę go za bardzo przyspieszać, bo jeżeli przyspieszam, to mm, głos mi jakoś tak urywa dziwnie. Nie wiem dlaczego, ale chyba ten Movie Maker z Windowsa jakiś taki kiepski jest. No przekonacie się, że, że tutaj ten krzyżyk, ten krzyżyk znika tak między gdzieś w granicach dwunastu, dwunastu P P M potasu.
E, co tam jeszcze? Y, powiem wam tak, no... Mm, a, y, następna kwestia taka, zanim tutaj się te testy, testy, te, te testy skończą, to wam powiem tak, zadzwoniłem do Maćka, e, do Swebo, naszego kolegi tutaj YouTube'owego, e, bo taki między innymi, między innymi komentarze są pod moimi filmami, co tam u niego słychać. No, no tak jak było wiadomo, no Maciek to też mówił w swoich filmach, no życie czasami pisze swoje scenariusze i, i e, no akwarystyka no nie jest tym, co jest e, na priorytetowym, e, priorytetem w życiu, są inne, inne priorytety. E, no, rachunki, oczywiście pieniądze też odgrywają jakąś tutaj, tutaj dużą rolę, no ale wiadomo, jeżeli chodzi o pieniądze, to też chodzi o czas, bo to trzeba trochę więcej pracować. <clears throat> Maciek robi to, co robi, więc, więc też tam musi troszkę więcej popracować. No mówi, że rachunek mu z, <laughs> z trzystu złotych skoczył nagle na dziewięćset, więc no, no życie, no po prostu życie. Życie dopada, życie dopada nas na każdym kroku i, i, i no mówię, akwarystyka jest takim ten... Aha, akwarium ma dalej, nie sprzedał, <clears throat> bo te kwoty... <clears throat> Przepraszam, <clears throat> coś mi tutaj wpadło w gardło i mnie drapie. No te kwoty, które mu tam proponują za to akwarium, on je wystawił na sprzedaż na O L X-ie, ale no takie, takie kwoty śmieszne mu proponują, że, że no trzyma. Mówi, podmienia wodę raz na jakiś czas w miarę potrzeb. No nie jest to już to, co było i, i no po prostu no, akwarystyka poszła troszkę na drugi plan. Może coś nagra niedługo, może nie nagra, no nie wiem. Nie, nie, specjalnie też nie chciałem go cisnąć, wiecie, nagraj, nagraj, bo tam czekają ludzie i tak dalej, i tak dalej. No kurde, ja sobie też zdaję sprawę z tego, że, że jak ja bym na przykład wrócił na stałe do Polski, to te filmy też by się ukazywały rzadziej. Zresztą ostatnio ukazują się rzadko, bo mam inne zajęcia, mam tam samochód do zrobienia, kurde, wiecie, też chcę tutaj jakoś normalnie funkcjonować i... E, Dobra, no dobra, koniec tego tematu, teraz, teraz dalej osiemset. No w osiemset no co, no przycinek żadnych wielkich nie robię, no tam usunę parę lotosów, kurna. E, naj-, największa przycinka to jest obcinanie korzeni od roślin nadwodnych, które tutaj się rozrosły.
W dosyć dużym stopniu. No tam o, pozbieram liście. Żona zresztą robi to samo, no. Gdzieś tam jakiegoś listka, kurna, przytnę, coś tam. Te żabieniczki, które wsadziłem miesiąc temu, no one jeszcze jak gdyby, kurczę, chyba się z tej, z tej adoptują, z tej wersji nadwodnej do wersji podwodnej. No bo widzę, że wypuszczają nowe liście, tylko że nowe liście mają już oczywiście inny kształt i tak dalej, więc no z submersa, znaczy z emersa muszą przejść do submersa, kurde. No też nie ma, nie ma jakichś tam, mówię, super tutaj nawożenia, czy, czy, e, czy parametrów super trzymanych, więc no, rośliny, które dostałem od Michała, no to już resztki dogorywają. Jeszcze tam je przytnę, może coś jeszcze odbije, ale, ale to już nie, po prostu te rośliny tutaj, no high-techowe rośliny nie dadzą tutaj rady. Zwiększyłem też troszeczkę oświetlenie, bo jednak przegiąłem z tym przyciemnieniem do czterdziestu procent. Tak mi się wydaje, bo no wiecie, no w sumie świeci tam sto czterdzieści watów teraz, tak? W tych diodach, w tych, w tych żarówkach. No przy czterdziestu procentach, no to <laughs> no, Adamski u siebie tam w filmie pokazywał, że, że swoją lampę nad, nad sto osiemdziesiąt litrów, kurde, ma na siedemdziesiąt watów, a ja zrobiłem mniej nawet niż siedemdziesiąt watów na, na osiemset litrów, tak? <laughs> No dobra, no ale to mniejsza o te waty i tak dalej. Kiedyś może się pokuszę i zmierzę ten parkour na tych żarówek, jak to jest w, w akwarium e, u mnie. Że Przemek P, jak będzie gdzieś tam nad morze jechał, kurde, na wakacje wpadnie z miernikiem, by była okazja, kurna, się spotkać, pogadać i, i też się przekonać, jak te żarówki świecą. No, no tak wyglądają moje porządki, no co tam, wiecie, no roślinności nie mam jakiejś tam za wielkiej, nawet chyba nie chcę za, za bardzo tego, tej roślinności tutaj powiększać. Coś by się przydało jako trawnik, no rosła mi Staurogyne repens, no rosło, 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 ale potem coś zdechło. Podejrzewam, że to też przez te moje herosy, które kurde potrafią, potrafią wyżerać rośliny, bardzo mocno potrafią wyżerać rośliny. E, I tyle, no. Raz na jakiś czas, aha, no skimmer, kurde, ten J B L-a, który zamontowałem. Jest wszystko super, <clears throat> po, poza tym, że kurna, no mam tych świderków trochę w tym akwarium i te świderki łażą wszędzie. I tam jest taka przysłona, która, która reguluje moc y, Czy bardziej ma ciągnąć górą, czy bardziej ma ciągnąć do, dołem i po tą przysłonę, jak te świderki wejdą, no to nie można tego, te, tego przekręcić, a no czasami to się przydaje, bo, <clears throat> bo wiecie, jak u góry listków trochę jest za dużo, zatkają ten, ten skimmer u góry, no to yy, na tym filtrze, do którego jest podłączony ten skimmer, jest też grzałka, e, więc no, no ja wiem, no trzeba czyścić, no ale warto też czasami podregulować, kurde, i coś tam. Szyby czyszczę, <clears throat> zamieniłem tą gąbkę, kurna, kuchenną na tą rękawiczkę też J B L-a. Jednak ta rękawiczka jest jakaś taka delikatniejsza. E, nie ukrywam, że, że też szkło OptiWhite jest miękkie i, i jakieś tam już, wiecie, tam ryseczki, coś tam widać, więc staram się teraz trochę, trochę bardziej uważać, kurna, i, i żeby to szkło jak najdłużej było, jak najdłużej było w takim stanie nowym, <laughs> tak, jak nowe. No, poza tym ta rękawiczka jest biała i jak widać, no, mm, no trochę tam było zazielenienia starego jeszcze, ale za wiele nie ma co czyścić z tej szyby, poza oczywiście krasnorostami, takimi małymi kępkami. Wiecie, jak to jest, nie? Na szybie potrafią się zrobić takie jedna, dwie kępki, kurna, czy tam trzy, kurna, kępki krasnorosta. Nie są to jakieś spektakularne, kurna, krasnorosty, tak jak na tym korzeniu, no ale są, no warto poczyścić, żeby ta przednia szyba jednak była reprezentacyjna taka. No zajmuje to chwilę, no, no wiecie, przetarcie szyby, no fakt, fakt faktem dwa i pół metra, no to tam to nie jest to, co tam w sześćdziesiątce, czy nawet u mnie w trzysta pięćdziesiąt, no ale nie ma, nie ma jakiegoś tam problemu, profilaktycznie warto przy tej podmianie, podmianie zrobić. Podmiana jest teraz stała na stałej, kurna, ten już dobrze wyliczona, bo przedtem, no mówię, mogłem się pomylić, ale teraz tam, jak, nie wiem, czy zauważyliście, tam taka karteczka jest przy, przyklejona, jest dokładnie sto trzydzieści litrów jest y, spuszczane. No co tydzień, no poza tym ostatnim tygodniem, kiedy żona po prostu nie miała czasu, nie miała ochoty, kurde, sto trzydzieści litrów jest podmieniane, <clears throat> mineralizowane właśnie tym growisem, którym, growisem, które wam, wam e, pokazywałem też. No i co? Pstery mają się dobrze, cieszę się bardzo, że kurna udało się je wyleczyć z tych, z tych jakichś takich, nie wiem, pasożytów czy z czegoś tam, e, tym, tymi środkami Esza. E, rosły, kurna, patelnie fajne, kurczę, takie. Miało nie być tutaj dużych ryb, ale jednak one robią, one robią tutaj mm, robotę, tak? Znaczy wygląd te, tego zbiornika. Fakt faktem, że kurde bardzo często są schowane.
E, tam po tych wszelkich zakamarkach, ale no jak im tam damy jedzonko, to, no to można je podziwiać w pełnym, pełnej okazałości. No, wspominałem już, tu można porównać ich wielkość do, do kirysków, kurde, tych panda. Kirysek panda ma tam powiedzmy około pięciu centymetrów, no to widzicie, widzicie jaki, jakie te ryby są duże. No co, no tyle z tej mojej osiemsetki. Czekamy, kurde, na wyniki z, z Aquaforestu. Jestem bardzo ciekawy, czy oni robią te testy słodkiej wody i, i zobaczymy, co mi przyślą, nie? Na pewno się z tym, tym z wami, z wami podzielę. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!